Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym już dawno chyba, mam nadzieję, że przez was oczekiwanym dawno bardzo nie było Need for Speed Underground 2. Więc witam was ponownie, znaczy, no witam was ponownie w następnym odcinku z gry Need for Speed Underground 2. Jest to chyba już 10. odcinek, chociaż ten 10. to naprawdę bardzo długo go nie było. Podjedziemy sobie do pierwszego lepszego kółeczka, mam niewiele czasu, więc nie będzie to jakiś super mega długi odcinek, chociaż powinien być po tym, że nie było go przez kurde 3 tygodnie. No ale dobra, polecimy sobie zwykły tutaj, kurna mać, cofaj, deklu. Cofaj, cofaj, enter. Accept! Wow, to chyba takie wyścigi zwykłe na driftowej tej. Tak mi się wydaje, że to tak jest. Nie patrzyłem za bardzo, co to jest za tryb, ale tak mi się wydaje. O tak, dokładnie. Czyli to jest... Czy ja tego nie grałem jakoś ostatnio właśnie? No nieważne, polecimy sobie jeszcze raz. Ja lubię takie mapki, więc to mi odpowiada. Nie wiem jak wam. Jeszcze lepiej to było... Ja pierdykam. Nie! Dawajcie go, kurde, teraz spadłem na trzecie miejsce. Już byłem drugi, prawie wyprzedzałem tamtego. Cholera, ale... O shit! Muszę patrzeć na minimapkę, muszę patrzeć na minimapkę, bo tego się nie spodziewałem. Zręcznym, dziwki. Cholera, zaraz stracę pozycję, zaraz stracę pozycję. Gościu się do mnie zbliża. Bardzo, bardzo szybko. No ty gościu lamusie, ty taksówko pierdzielona. Ja pierniczę, dobra. Idziemy, utrzymałem trzecią pozycję, ale chyba już nic lepszego nie osiągnę. Chociaż, czy ja wiem, jeszcze jest dużo czasu, jeszcze jest dużo czasu, więc może jeszcze uda mi się ich do... Kurna mać, chyba jednak mi się nie uda, sądząc po tym, jak tutaj jeżdżę. Gościu mnie zaraz wyprzedzi. Wypierdzielaj taksówko, głupia. No kurna mać. Nie mam tutaj nitro, <laughs> cholera. Ja chcę nitro. No i gunwo, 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 gunwo. Dawajcie. Zaraz go wyprzedzę, tylko nie czwarty. Ja powtórzę ten wyścig, ale nie czwarty, no bez przesady. Nawet co z tego, że ja to będę powtarzał, nie mogę być czwarty. Chodź tu lam... Nie, no nie, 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 nie. Będę czwarty. Jeszcze przypierdzieliłem. Zajebiście. Przecież to... Ja pierdzielę, to nie było ostatnie okrążenie. Dobra, trudno, i tak polecimy sobie jeszcze raz, ponieważ no właściwie to nie ma szans, żeby tam to wygrać, więc lecimy sobie od nowa i lecimy tym razem. Mam nadzieję, że pójdzie mi dużo lepiej, że nie przywalę na samym początku gdzieś coś ten. O, tamci jak się stegesowali, no to pięknie. To na razie są, ale i tak nas dogonią, bo tutaj zawsze tak jest, że nas potem doganiają ci którzy się tam i tak na początku się wypieprzą, a potem i tak nas dogonią, co z tego, że my jedziemy bardzo dobrze czy coś, oni i tak nas dogonią, bo oni jadą tak idealnie, tak po prostu jak się powinno iść, żeby właśnie dogonili, taki jest system tutaj. No ale cóż, zaraz nam znowu będą iść w plecki.
O, gościu, dobra, zaraz zdobędziemy chyba pierwsze miejsce. O, shit. Dobra, ładnie, ładnie wbiłem go w bandę. Tylko żeby on teraz nie zrobił tego samego, no właśnie. Wypierdziel! Nie, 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 nie o to mi chodziło. Fuck! Zajebiście, pokonaliśmy pierwszego gościa, tylko że jesteśmy trzeci zamiast pierwsi. Ponieważ drugie i trzecie miejsce, które teraz jest pierwszym i drugim, niestety nas wyprzedziło w momencie, kiedy myśmy się kurna rozpieprzyli jak debile. No dobra, trudno. Ach. W każdym razie lecimy sobie tutaj, zbliżamy się do nich, ponieważ jadę naprawdę całkiem dobrze. Tak mi się przynajmniej wydaje, a oni jadą gorzej. Tyle widać, ponieważ ich doganiam. To jest trzecie okrążenie, to jeszcze mamy czas w takim razie, bardzo się cieszę, ponieważ muszę mieć czas na wyprzedzenie tych lamusów. I git, dobra. Jedziemy cały czas, cholera, trochę nie chcą się do mnie przybliżyć. Trochę mi się to nie podoba. Dobra, przybliżyli się. O, dobra, tutaj gościu przypieprzył. To jest dobrze, jest dobrze, ciśniemy dalej. Dobra. Cholera jasna, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, będę trzeci, no. Aaaa! Tak niewiele, jedno okrążenie bym ich miał, jedno okrążenie i bym ich miał, więc jeszcze raz ciśniemy ten wyścig. Ja go muszę przejść, jak każdy wyścig muszę przejść na pierwsze miejsce. Choć dobra, może nie na pierwsze, jeśli teraz będę miał drugie, to jeszcze sobie odpuszczę, żeby już nie cisnąć cały czas tego samego wyścigu, ale żeby nie mieć drugiego miejsca nawet, no to sorry. Dobra, ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy. Dawaj ta. Dobra, niewiele mi brakuje do pierwszego miejsca. O shit, troszeczkę mi się tutaj... Gościu mnie tutaj próbuje lewą stroną wyprzedzić, ale ja się nie dam, ja się nie dam. Jedziemy sobie tutaj. Okrążenie ukończyłem przed nim jeszcze, więc cały czas jestem drugi, ale cholera jasna, tutaj mnie próbuje teraz z prawej strony wziąć. Nie spodziewałem się go z prawej strony, ponieważ mi się wydawało... Wow! What the fuck, ale miałem szczęście. Znaczy, umiejętności mam, tak. <laughs> Dobra. Pięknie, o pięknie, dobra, znowu jesteśmy na drugim miejscu. Teraz tylko utrzymać to miejsce, ewentualnie zdobyć jeszcze pierwszy. Kurna mać, jak oni mnie tutaj się wpieprzają. Taksówka mnie wyprzedziła, no ja pierniczę, dobra. Dobra, cholera, cholera, co to jest takie trudne? Ja pierniczę, to nigdy nie było aż takie, kurna mać, trudne. Dobra, jestem trzeci. Zbliżam się do drugiego miejsca, do taksówki jakiejś głupiej. Jedziemy. Ono tu, ono tu. Cholera, to jest trzecie okrążenie, dobra, to jest git. Jeszcze mam jedno okrążenie, żeby wyprzedzić chociaż jednego z tych lamusów. Tylko że on pewnie tak idealnie pojedzie teraz, że to aż nie będzie się dało go wyprzedzić. Ło, jak ja ładnie pojechałem. Idealnie wręcz.
Dobra, zaraz ich obu wyprzedzę tu. No już prawie go mam, już prawie go mam! No nie, no nie, no nie! Pierdzielnij tam! Fuck! Nie, nie, nie! Ja pierniczę, pół sekundy mnie wyprzedził, skurczybyk. Nie, ale dobra, ja nie mogę tego cały czas, trudno. Return to Explore Mode. Ja chcę pojechać jakiś inny wyścig, bo ten już mnie zaczyna denerwować. Ile można, kurde, to samo jechać? Ja pierniczę. Dobra, spokojnie, gdzie jest mapka? Gdzie jest mapa? M? Wow, zgadłem. Co to jest? Tutaj, dlaczego tutaj nie ma żadnego tego? Żadnego garażu, to mnie denerwuje. Znaczy, kurna, driftu. Dobra, jedziemy. W ogóle po co ja właściwie włączyłem tego GPS-a, skoro to jest tuż obok? No ale dobra, włączyłem, bo czemu nie? Czemu nie? Jedziemy z circuita zwykłego. Accept. Będę teraz pierwszy na pewno, będę do usranej śmierci robił ten wyścig, aż mi się po prostu, kurde, nie znudzi. Dobra, ja bym chciał jeszcze tak co najmniej 8 minut nagrania zrobić, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ponieważ no, czy czasu, wiecie, jak to jest, muszę wyjść na dwór, ponieważ mam okazję pojeździć na deskorolce pierwszy raz od dawna. Bo jakby ktoś nie wiedział, tu jeżdżą, praktykują. Swoją drogą, tak mogę wam powiedzieć, albo nie, albo dobra. <laughs> O, dostałem maila, sorry. Chciałem wam powiedzieć, że generalnie wszyscy się ludzie dziwią, że ja jeżdżę na deskorolce, ponieważ tak ja słucham, wiecie, kurna mać, rocka metalu, a fucking shit! I to jest takie kurde dla wielu ludzi dziwne. I tak chciałem się pochwalić. Ah! Ono tu! Ha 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 ha, lamus. Dobra, w takim razie teraz walczymy tylko o pierwsze miejsce. Swoją drogą to już chyba jechałem tę mapę. No ale dobra, tutaj wszystkie mapy są bardzo podobne, bo to kurna mać, nie mogę się wysłowić, bo to miasto jest małe. Chociaż może nie aż tak małe, ale jednak jest małe, mimo wszystko. O, shit, troszeczkę mi to nie wyszło tak, jak miało wyjść. <clears throat> Chociaż nie jest tragicznie, bez tragedii. Cholera, gościu się ode mnie oddala, ten pierwszy. A ma być na odwrót, bo ja mam się do niego przybliżać. On się ode mnie oddala. Dobra, troszeczkę się przybliżyłem, ale już się oddala. On jest kurde ode mnie szybszy na prostych. Ja niestety tutaj dostanę chociaż troszeczkę nitro, nie dostanę chociaż troszeczkę nitro. To mi się nie podoba. Bo tutaj to bym bardzo chętnie użył takiego nitro. No ale cóż, trudno. Pociągi jadą górą. Ale dobra, jedziemy sobie tutaj, żebyś mi tutaj gościu nie wyjechał. Dobra, masz szczęście, że nie wyjechałeś. Jedziemy sobie, zbliżamy się do niego, zbliżamy się do niego. Tutaj będzie zakręt teraz, trzeba uważać. Wow, wow. Dobra, a shit! Przesadziłem! What the fuck? O, ja mam nitro, niechcący tego użyłem, no dobra.
Dobra, jedziemy. Cały czas tutaj, kurde, dobrze mi idzie. Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj. Co ta gra się zrobiła trudniejsza, czy o co chodzi? Dlaczego nagle przestałem móc? Za długo, za długo nie jeździłem. Tak, to jest pewne, za długo nie jeździłem. 2 tygodnie. Kurna mać, o ty lamusie, o tego to ci nie wybaczę. Drugi mogę być, ale żeby mnie tak chamsko, o cholera, wyprzedzać, to nie ma opcji. Giń, pało! Nie dam się wyprzedzić. Nie dam się wyprzedzić. Dobra, jedziemy, pięknie wszedłem w zakręt. O ty lamusie, dawaj na czołówkę go! Tak, dobrze, dobrze, o to mi chodziło. Pięknie go wbiłem na czołówkę. O, to koniec. Już finish second. Wiecie co? Pam, param, pam, pam, restart. Mam szansę, mam tutaj szansę, mi się wydaje, na pierwsze miejsce, więc zobaczymy. <clears throat> Zużyję zaraz tylko pół nitro. Resztę zostawię sobie na drugie okrążenie. Jebut, dobra. I resztę zostawiamy na drugie okrążenie. Teraz troszeczkę mi się przydało to. Ale tylko troszeczkę, bo dalej cholera jestem aż ty skurczybyku silny. A tego to się nie spodziewałem, że gościu będzie aż taki silny. Dobra, jedziemy troszeczkę. Podgonimy go tu. A! Mogłem po prostu jechać zamiast się tutaj z nim siłować. No ale dobra. Ała, tutaj troszeczkę przyrysowałem, ale dobra, jest git. Jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze. <laughs> Przypomniała mi się ta pani, która mówi: będzie dobrze! Zaufajcie mi, będzie dobrze! Tak, jest zabawna. Dobra. Troszeczkę użyłem nitro, ale nigdy nie użyję całości, bo nigdy nie wiadomo, jak się dalej rozwinie. Ale jestem pierwszy, zajebiście, udało mi się zdobyć pierwsze miejsce. Zdobyć pierwsze miejsce. Na razie się... Na pierwsze miejsce... O cholera, no i już straciłem pierwsze miejsce, a jednak nie. Jednak nie, ale gość się do mnie chyba zbliża, więc zaraz chyba stracimy niestety to. Zaraz użyję nitro, jak tylko przejadę metę. Powinienem dostać jakieś punkty... O fuck! Powinienem dostać jakieś punkty za to, że jako pierwszy przejadę tę metę. W sensie jakieś punkty do nitro, tak? Że będę nitro miał. Dostałem nitro, dokładnie. Tak jak myślałem. Dobra, tutaj się trochę użyję. Ale tak jak mówię, nigdy nie wszystko. Bo nigdy nie wiadomo, co będzie potem. To, co mi zostało, to i tak jest prawie gunwo. Więc mogłem już zużyć wszystko, ale teraz już nie ma co. Jak już to mogłem naraz to zużyć, ale tak to nie ma co, bo jeśli mam zużywać tak, to niejak jestem na prawie pełnej prędkości, tak? Cholera, o cholera! Och, shit! Tutaj będzie ciężko. Cholera. O shit, spieprzyłem sprawę, spieprzyłem sprawę. Uwaga, tylko wyjdę na prostą, używam nitro.
Oho, zeszło mi całe, zajebiście. Troszeczkę słabo. No ale dobra. Może to wygram, może to wygram. Gościu jest ode mnie 2,5 sekundy ponad. To jest bardzo dobrze i cały czas rośnie ta przepaść między nami, ale to jeszcze nic nie znaczy. Ja jeszcze mogę wszystko, ała, spierdzielić, ale takim czymś właśnie nie spierdzielej, to jest dobre. Więc jeszcze ewentualnie jak raz przypieprzę, to myślę, że już nie dam rady aż tak spieprzyć, ale zaraz kurde wyjadę tutaj na czołówkę komuś, ale nie, nie wyjechałem nikomu na czołówkę, to już właściwie wygrałem. Można powiedzieć, że już wygrałem, czyli zająłem pierwsze miejsce. Gościu prawie 3,5 sekundy nawet już, no 3,5 sekundy nawet ponad już winner, zajebiście, 3,5 sekundy gościu do mnie ma i to mi się podoba. 3 sekundy gościu do mnie ma i to mi się podoba. Okej. Continue. Tutaj Reputation Points 1, Bank 1, okej. Return to Explore Mode. Zapisujemy oczywiście wszystko. Którą tam mamy godzinkę. Jeszcze chwileczkę sobie pociśniemy jakiś wyścig. Tylko jaki tutaj w tym momencie będę musiał ogarnąć. Co to jest? To jest to, co ja tam miałem. Sprint, ja nie za bardzo chcę sprint. Czy tutaj nie ma niczego innego? Nie ma. No dobra, trudno. W takim razie udamy się tam bardzo, bardzo szybko. Pociśniemy sobie jedno podejście, zrobimy, może dwa. I najwyżej zrobimy to w następnym odcinku. Ponieważ nie za bardzo mam teraz czas. Dobra, nitro tutaj użyłem, żeby jak najszybciej sobie pojechać. Gdzie im będziesz kazał jechać? Za 200 metrów skręć w lewo, w prawo. W lewo, w prawo, cholera, nie wiem. Nie wiem, gdzie mi każe skręcić. O, o, o. O, what? What the fuck? Nic nie widzę. <laughs> A dobra, już wszystko widzę, ogarniam. Jest całkiem fajnie. Po mieście z taką prędkością jeździć to troszeczkę samobójstwo, ale na szczęście w tej grze nie da się zabić, więc jest git. Jebut! O, zajebiście, sprint, tak? Czyli z jednego miejsca do drugiego, czy taka dziwna jest ta? Nie, z jednego miejsca do drugiego. I to mi się podoba. Cholera, źle wystartowałem, więc użyję... O ja pierdzielę, ale posrana trasa. Dobre, to mi się podoba. Jest troszeczkę bardzo posrana, strasznie. Ale to jest w sumie fajne. Cholera, tutaj trochę używam nitro, żeby ich dogonić, bo niestety mam tutaj problemy. No ale dobra. Jeszcze mamy czas, jeszcze mamy czas. Wyścig się dopiero zaczął, więc... O ja pierdzielę, jaki gościu. Tego się nie spodziewałem kompletnie. Dobra, gościu tutaj. Wyprzedzamy gościa, który wygląda jak taksówka, tylko że nie jest żółty, więc jego taksówką nazwać nie można. No ale chociaż w Polsce, kurde, nie ma tylko żółtych taksówek, ale to tylko w Polsce, bo tak jak tutaj jeżdżą taksówki, to są żółte, więc w realiach tej gry gościu nie może być taksówką, tak?
Dobra. Pięknie tutaj mi idzie, bardzo dobrze, bo jedziemy po autostradzie, to nie mam za bardzo na co wpadać, to mi się podoba. Czy jak ja tutaj użyję nitro, to będę trochę szybszy? Troszeczkę. 223 na godzinę, 225, zaraz będzie 230, tylko żebym nie przywalił w ścianę. Zagapiłem się na licznik i prawie przywaliłem w ścianę. Tutaj będzie troszeczkę skręt, ale nie powinno mi się tutaj nic stać, ponieważ... O shit! Co to było? Dlaczego on nagle tak zaczął zmieniać pas? Ja nie wiedziałem, czy już mam jechać w prawo, w lewo, co, gdzie, co? Ja pierniczę, ale dobra, jedziemy dalej, cały czas nie straciliśmy po tego. O shit, źle pojechałem, źle pojechałem, źle pojechałem, chcę jeszcze na lewo, chcę jeszcze... Nie zdążę już na lewo, cholera, a nie, dobrze pojechałem. Dobrze pojechałem, czyli bym się udupił. Zajebiście, czyli tutaj na prawo, będę musiał pamiętać, jeśli będę musiał powtarzać wyścig, to zapamiętam. Tutaj też prawą stroną trzeba jechać. Dobra, jedziemy prawą stroną, prawą stroną, wszystko fajnie, wow. Dobra, udało się. Wbiliśmy sobie tutaj na prawą stronę. Jedziemy sobie prawie 200 na godzinę. Gości się ode mnie oddalają już prawie 5 sekund. O shit! Dobra, całkiem nieźle mi to poszło jak na mnie. Więc git. Power slide, dziwko. Dobra, jedziemy dalej. A po co ja tego użyłem? Ja pierniczę nie wiem. Ja pierniczę nie wiem. Dobra, trudno, nieważne, to nie jest ważne. Teraz jedziemy sobie szybko tutaj. A tutaj takie pogmatwane jakieś ósemeczki będziemy kręcić czy coś, jak na kurde na zdawaniu na prawko. Dobra. Jedziemy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało tam na górze. Jestem trochę zdenerwowany tym, bo widzę, że tutaj może być różnie. Dlaczego ja jadę tak wolno? I dlaczego oni się do mnie zbliżają, no? Czy wiem dlaczego, bo spieprzyłem i zacząłem wpadać na wszystko dokładnie tak. O ty! Eno, bez przesady. Wszystko spoko, ale bez przesady. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy! Cholera, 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 cholera! Muszę być pierwszy, muszę być pierwszy, muszę być pierwszy! Muszę być pierwszy, muszę być pierwszy, muszę być pierwszy, pierwszy, pierwszy winner! Your time 2:50, fajnie, super ekstra, zajebiście. Za pierwszym podejściem to mi się naprawdę podoba. I co teraz zrobimy? Quit to main menu, ale chcemy zapisać oczywiście. Oczywiście, że save, oczywiście, że save. Oczywiście, wszystko oczywiście. I tak, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Przepraszam, że tak długo nie było, mam nadzieję, że seria wam się podoba. Dajcie znać, dajcie łapę. W którą stronę to chcecie, czy w górę, czy w dół, w każdym razie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!